Co by się stało, gdybyśmy wzięli takiego iPhone'a i na przykład zmazali mu literkę I? Mielibyśmy fona. A gdybyśmy użyli swojej energii i wsadzili w to trochę magii i starali się wyczarować coś zdecydowanie bardziej taniego i przystępnego, no to w taki sposób powstałby T phone pięć G. Ale czym jest ten T-Phone, zapytacie? Tego dowiecie się z tej bajki.
Mam z tymi telefonami pewien problem, ale opowiem Wam na początku moją perspektywę i dlaczego mam z tym problem, żebyście mogli wiedzieć, przez jaki pryzmat przechodzą informacje podawane przeze mnie, bo każdy z nas ma jakieś swoje przyzwyczajenia, każdy z nas lubi pewne rzeczy bardziej, inne rzeczy mniej. I to ma wpływ na bezpośrednią opinię, jaką podajemy światu, ludzkości. A moja jest taka, że ja nie przepadam za telefonami z niższej półki, tymi tańszymi. I to nie dlatego, że jestem nie wiadomo jak bardzo bogaty i po prostu mi, wiecie, szajba odbiła, tylko dlatego, że ja wolę kupić używanego kilkuletniego flagowca niż nowego średniaka, gdzie cenowo wyjdę podobnie. Chciałbym zaznaczyć, że ten materiał nie powstał we współpracy z T-Mobilem, to jest moja opinia jako człowieka i mogłem powiedzieć to, co uważam. Dlatego kiedy mam do dyspozycji telefony ze średniej półki, zawsze mam taką rozkminę, dla kogo to jest
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
i czy to jest warte swoich pieniędzy. Dlatego znając teraz moje podejście, będziecie mogli moją opinię i moje zdanie odnieść bezpośrednio do waszych preferencji. Swoją drogą, T-Mobile to dla mnie zawsze był dostawca usług telekomunikacyjnych, a nie producent telefonów. No ale jak widać, można też w taki sposób podejść do tematu. Zacznijmy od unboxingu. Mam tutaj dwa telefony, T-Phone zwykły i T-Phone Pro. Zestaw jest generalnie praktycznie taki sam w jednym i drugim przypadku. Mamy po prostu pudełko, w środku znajduje się telefon, tacka do wyciągania karty SIM i w środku tutaj mamy kabel U S B typu C, ale ani w jednym, ani w drugim przypadku nie widzę ładowarki. I to, co jest najciekawsze, to chiński zestaw powinien nam się w tym momencie dobrze kojarzyć, bo chińscy producenci dodają i ładowarkę, i jeszcze pokrowiec, i szkiełko czasem, więc oni mają dużo bardziej kompletne zestawy niż my tutaj. I chciałem zaznaczyć, że to są T-Phony dwa tysiące dwadzieścia trzy, czyli najnowsze edycje tych telefonów. Zacznijmy od jakości wykonania i obudowy. Obudowa jest wykonana z tworzywa sztucznego. Całkiem przyjemne, matowe wykończenie. Generalnie jeśli chodzi o jakieś moje odczucia, to telefony są dosyć lekkie, Ale nie mam wrażenia jakiejś takiej tandety, chociaż nie postawiłbym ich tutaj tak jakby w jednej linii z jakąkolwiek marką premium, bo do tego im daleko. Ale to, co się najbardziej rzuca w oczy, a właściwie w dłoni, kiedy je weźmiemy do ręki, to że one są bardzo długie. Mają dziwne proporcje ekranu i szczerze mówiąc, to nigdy nie miałem tak długiego telefonu w ręce do tej pory. Jeśli chodzi o plecki, w T-Phonie zwykłym mamy trzy obiektywy, w T-Phonie Pro mamy obiektywów cztery. Te plecki nie są w ogóle praktycznie wystające, tak jak w niektórych innych modelach smartfonów. W T-Phonie zwykłym są troszeczkę bardziej, aczkolwiek nawet nie wpływa to zbytnio na, na jakiekolwiek stabilność, jeśli chodzi o położenie tego telefonu, na przykład na stole. Więc dla mnie duży plus i są to takie dosyć minimalistyczne wyspy. Nie wyróżniają się w żaden sposób ani pozytywny, ani negatywny. Po prostu standardowe wyspy z aparatami. To, co mi się podoba w tych modelach, to przycisk do odblokowania z akcentem tutaj w kolorze T-Mobile'owym. Znaczy ja to tak <laughs> nazywam T-Mobile'owy kolor. To jest ten różowy kolor. Zwłaszcza bardzo ciekawie on wygląda w tym T-Phonie Pro, który jest w ciemnym kolorze i bardzo ładnie to pasuje. I co ciekawe, w tych przyciskach mamy umieszczony czytnik linii papilarnych, który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, bo działa naprawdę sprawnie. Liczyłem na to, że to będzie dosyć oporne, a tu klik i odblokowywało, więc duży plus. Jeśli chodzi o front, telefony posiadają ramki. Są to ramki dosyć standardowe jak na tej półki telefony z Androidem. Jedyne to, co możemy tutaj zauważyć, to dosyć szeroką ramkę na spodzie. Ja to nazwałem, że tu mają taki dosyć gruby parapet. Jeśli chodzi o ekran, to zarówno jeden, jak i drugi telefon posiada ekran w technologii I P S o rozdzielczości siedemset dwadzieścia na tysiąc sześćset czterdzieści pikseli i posiadają odświeżanie zaledwie sześćdziesięciu herców. Znaczy się zaledwie, no standardowe. Tutaj te ekrany niczym ekstra nas nie zaskoczą. Myślałem, że chociaż T-Phone Pro, skoro ma ten dopisek Pro w sobie, będzie miał coś więcej, no ale jak się okazało, praktycznie jest to to samo. Poza tym, że jest większy, bo jego przekątne ekranu to sześć przecinek osiemdziesiąt dwa cala, a T-Phone'a zwykłego to sześć przecinek pięćdziesiąt dwa cala. I nie do końca rozumiem zamysł tworzenia tak długiego telefonu, bo ani dla mnie to nie jest poręczne, ani ten ekran nie wyróżnia się niczym specjalnym, a nie wiem, oglądając filmy na YouTubie, no to w tych proporcjach i tak mamy czarne paski po bokach, więc nie wiem, nie rozumiem. Jeśli chodzi o dźwięk, no to te głośniki są tak samo przeciętne i nawet generalnie nie miałem jakiegoś większego ale do tych głośników, jeśli sobie uruchomiłem ten telefon tak po prostu sam sobie, ale potem stwierdziłem, że dobra, sprawdzę sobie to, porównam sobie, no bo przy porównaniu wtedy wychodzą najbardziej takie niuanse i ciekawostki, jeśli chodzi o brzmienie. Więc wziąłem sobie mojego starego iPhone'a jedenaście, który premierę miał w dwa tysiące dziewiętnastym roku i porównałem z nowym T Phone'em z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i włączyłem sobie ten sam utwór na maksymalnej głośności tu i tu i ku mojemu zdziwieniu mój iPhone grał znacznie, znacznie lepiej. Tutaj dźwięk był bardzo płaski, bardzo mało basu. Oczywiście jeśli możemy mówić o basie w telefonach, w sensie w głośnikach telefonu, to mimo wszystko tu było kiepsko. Wtedy poczułem, że to jest kiepsko. Ale, co ciekawe, T phone Pro brzmi lepiej. Brzmi dużo bardziej głęboko w porównaniu do T Phone'a zwykłego. Więc to taka ciekawostka. Przejdźmy teraz do specyfikacji. To jest rzecz, która generalnie jakoś najmniej mnie interesuje zwykle, no bo dla mnie liczy się feeling użytkowania i to, co tam siedzi w telefonie w środku, nie ma dla mnie kompletnie znaczenia. Może tam być nawet jakiś mały chomik, który po prostu napędza ten telefon biegając w kołowrotku. Ważne jest, jak to jest dostosowane do systemu i jak z niego się korzysta. Ale z takiej odpowiedzialności opowiem Wam, co te telefony posiadają w sobie. Zarówno T phone Pro, jak i T phone zwykły posiadają ten sam procesor. Jest to MediaTek Dimensity siedemset i to, co jest jego plusem, to fakt, że on obsługuje łączność pięć G. Czyli kupując te telefony, mamy już je przystosowane do łączności nowej generacji, tylko wiecie, jak to wygląda w naszym kraju, jeśli chodzi o zasięgi pięć G. Są, jakie są. I czy ten telefon, jeśli on jest według mnie kierowany do użytkownika, który jest raczej przeciętnym użytkownikiem, w sensie nie ma zbyt wielu wymagań odnośnie telefonu, to czy ta łączność pięć G będzie takim wystarczającym plusem, żeby go kupić? W sensie być może marketingowo, bo można wtedy powiedzieć, aha, dobra, pięć G, no to biorę. I nic poza tym. Przejdźmy do dalszej części specyfikacji. Wersja Pro posiada sześć gigabajtów RAMu, a wersja bez Pro cztery. Jeśli chodzi o pamięć na nasze dane, no to ta wersja Pro jest bardziej rozbudowana, ponieważ ma dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci, a wersja bez Pro sto dwadzieścia osiem, ale zarówno w jednym, jak i w drugim telefonie tę pamięć możemy rozszerzyć nawet do dwóch terabajtów za pomocą karty microSD.
W iPhone'ie można?
Nie, co ty?
A właśnie. Taki porządny.
Taki, taki właśnie. Taki właśnie on jest. Jeśli chodzi zaś o akumulatory, to T phone zwykły posiada akumulator o pojemności cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, T phone Pro o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Telefony posiadają funkcję szybkiego ładowania, znaczy się szybkiego. To jest napisane tak ładnie przez producenta. Szybkie ładowanie piętnaście watów, które nie jest tym szybkim ładowaniem, które znamy z chińskich telefonów. I T-Phone w wersji Pro posiada ładowanie indukcyjne. Oba telefony pracują w systemie Android trzynaście i jak podaje producent, jest to czysty Android i naprawdę korzystało mi się z tego przyjemnie. Jeśli sobie przeklikiwałem, to Nie ma tutaj żadnych takich zbędnych rzeczy, które zwykle mnie denerwowały w takich telefonach z jakimiś nakładkami, zwłaszcza nakładkami operatorów sieci telekomunikacyjnych. Tu na szczęście tego nie mamy, jest czysto, jest przejrzyście, jest pięknie. Jeśli chodzi zaś o wsparcie dla tego systemu, to z tego, co wyczytałem na stronie producenta, mają być dwie aktualizacje systemu Android, cztery lata wsparcia oprogramowania oraz trzy lata comiesięcznych poprawek zabezpieczeń. Czyli bierzemy sobie takie urządzenie w abonamencie na dwa lata, płacimy za niego niezbyt wygórowane pieniądze, o których powiem później, i przez te dwa lata trwania naszego abonamentu ten telefon będzie w miarę użyteczny, będzie aktualizowany, a później, kiedy abonament się skończy, weźmiemy sobie kolejny telefon. I wydaje mi się, że to jest właśnie taka grupa docelowa. Generalnie ten telefon działa całkiem sprawnie. No, byłbym bardzo dużym ignorantem, gdybym wam powiedział, że on się do niczego nie nadaje, bo tak nie jest. I co ciekawe, im dłużej z niego korzystałem, tym bardziej zaczął zyskiwać w moich oczach. Ma takie dziwne rzeczy, które mnie irytowały, yy, takie mikrozacięcia. Nie w takim sensie, że on mi się zawieszał, że coś się wysypywało, tylko że jak przewijałem sobie stronę i na przykład chciałem coś szybciej przewinąć, to on tak tyk, tyk, i szedł do góry.
I ucichło.
I tyk, tyk, i szedł do góry. W sensie, no, rozumiecie, o co chodzi. Postaram się to zaprezentować na nagraniu, ale nie wiem, czy mi się akurat uda, bo to się pojawia raz na jakiś czas. Ale poza tym nie ma tutaj nic strasznego. Chyba że przejdziemy do kamer i do aparatu. Bo tutaj mamy jedno z największych rozczarowań, jakie mnie spotkało w tych telefonach. To, czym się one różnią, to tylko tym, że ten posiada szeroki kąt, a ten nie. I to jest w ogóle dziwne, bo po co są tu wsadzone aż trzy obiektywy? Oczywiście to mówię teraz ze swojej perspektywy, swoim zdaniem, że mamy jakieś dwa megapiksele do robienia makro, z którego pewnie skorzystacie bardzo rzadko, chyba że będziecie fotografować swoje jakieś mrówki albo kropelki i właściwie tyle. Można by było zrezygnować z tych dwóch i zostawić sobie jeden główny, jeden szeroki, to byłoby dużo bardziej użyteczne niż to, co tutaj zostało wsadzone. Ale to, co najbardziej jest przykre w tym wszystkim, to to, jak ten aparat działa. Ja mam wrażenie, że procesor, yy, nie wiem, pamięć telefonu nie nadąża, nie wyrabia za przetwarzaniem obrazu. I przez to cały fan i cała radość, jaką mógłbym posiadać z robienia zdjęcia, no to znika, ponieważ zaczynam się irytować, że on mi zamula, że, że znaczy zamula, no że on mi smuży, że to, to jest coś takiego dziwnego. Są takie specjalne efekty w fotografii, to się nazywa slow shutter i wtedy możemy na wydłużonym czasie robić takie rozmazane zdjęcia i powiedzmy, że gdzieś tam w tym jest jakiś artyzm, albo można to też ciekawie wykorzystać, ale ja nie chcę tego mieć za każdym razem. I w T-Phone'ie Pro jest troszeczkę lepiej. Ja bym oczekiwał od telefonu bardziej sprawnego działania, w sensie od aparatu w telefonie, bardziej sprawnego działania. Jeśli chodzi o jakość zdjęć, no to pokażę Wam teraz kilka fotek i sobie sami ocencie. To jest niesamowite, jak to zmula. Przejdźmy zatem do ceny. Ile to kosztuje? T phone zwykły możemy dostać, kupując go w abonamencie już od kwoty tysiąc sto czterdzieści dziewięć złotych, a T phone Pro od tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Więc właściwie za dopisek Pro i za większy telefon z troszeczkę lepszymi parametrami, ale tak troszeczkę, to dopłacamy raptem dwieście złotych. No co mogę powiedzieć o tych telefonach? No, to nie jest styl sprzętów, które ja lubię i które ja chciałbym mieć osobiście, bo tak jak mówiłem na wstępie, wolę mieć używanego kilkuletniego flagowca niż nowego takiego średniaka. Ale jeśli ktoś jest takim użytkownikiem, który nie wymaga zbyt wiele od telefonu, no to okej, to myślę, że nie będzie zawiedziony. Cena nie jest zbytnio wygórowana. Działa on sprawnie jak na tą półkę telefonów. Cóż mogę więcej rzec? Będzie mi bardzo miło, jak skomentujecie ten film i zasubskrybujecie nasz kanał, abyśmy mogli robić jeszcze więcej ciekawych materiałów na temat technologii i życia dookoła technologii. Trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia.